Dzień dobry, witam Państwa serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Dalej zajmuję się podstawami zarządzania. Dzisiaj chciałabym się skoncentrować na epistemologicznej wizji organizacji i określić, opowiedzieć o organizacji jako strukturze. Strukturę będę rozumiała jako formę. Definicje struktury są różne. Według Tatarkiewicza struktura jest to forma, a formę definiuje on jako układ części, elementów. I do pojęcia formy zbliżone jest pojęcie struktury, oznaczające formy nieprzypadkowe ukształtowane przez człowieka. Według badaczy amerykańskich struktura to aspekty wzorca zachowania w organizacji, które są względnie stałe i ulegają jedynie pewnym zmianom. Struktura organizacyjna można ją określić jako sposób zespolenia składników organizacji w całość ze względu na wspólny cel. Na przykład sposób zespolenia ludzi to struktura społeczna, sposób zespolenia narzędzi to struktura techniczna, sposób zespolenia procesów to struktura procesów. Występują również struktury zbiorów, relacji, funkcji i całości. Czyli struktura organizacyjna jest to zespół, zbiór elementów, które mają na celu osiągnięcie wspólnego efektu. Czyli w organizacji, w firmie są to ludzie plus narzędzia, plus administracja, plus systemy zarządzania dążące do wspólnego celu, celu jednostek, ludzi, pracowników i celu firmy. Struktura organizacyjna ma swoje funkcje. Dla menadżerów są to, dla nich struktura organizacyjna jest doskonałym narzędziem zarządzania, bo tworzą ją menadżerowie, aby było im sprawniej zarządzać. Dalej struktura organizacyjna służy do scalania składników w organizacji w całość ze względu na wspólny cel, więc również ułatwia niemalże wszystkie procesy, które są wykonywane w organizacji.
Co najważniejsze, poprzez strukturę osiąga się cele. Są to cele organizacji, ludzi w niej pracujących oraz cele otoczenia. Struktura, dalej mówię o funkcjach dla menadżera, dla firmy, dla otoczenia. Struktura służy do zapewnienia względnej równowagi dynamicznej, która może zapobiec destrukturyzacji organizacji. Dalej, struktura organizacyjna zapewnia synchronizację w czasie i przestrzeni realizowanych w organizacji procesów. Dalej, struktura organizacyjna dąży do stabilizacji, do zmniejszania niepewności w organizacji oraz wiąże organizację z otoczeniem, bo pomiędzy strukturą organizacyjną a otoczeniem dokonuje się wymiana i na tej wymianie korzysta zarówno struktura organizacyjna, firma, jednostka, organizacja w szerokim tego słowa znaczeniu, jak i otoczenie, czyli odbiorcy, dostawcy i inne elementy otoczenia. Pomiędzy strukturą organizacyjną, organizacją a otoczeniem występuje adaptacja bierna, gdy organizacja powiązana jest z otoczeniem, by organizacja dostosowała się do wymogów otoczenia, czyli tak jakby w adaptacji biernej organizacja jest zależna od otoczenia, a adaptacja czynna występuje wtedy, kiedy organizacja wywiera wpływ na otoczenie. Teraz chciałabym podać właściwe cechy struktury organizacyjnej przypisywane każdej strukturze organizacyjnej. Cechami tymi są specjalizacja, hierarchia, centralizacja i formalizacja. Tutaj podczas tego naszego spotkania ja tylko określę i tak jakby zdefiniuję te właściwe cechy struktury organizacyjnej. Opis tych cech jest bardzo szeroki, więc chciałabym Państwa zaprosić na mojego Patronite'a po opis tych cech szczegółowy, jeśli będzie to kogoś interesowało. A więc zacznę od specjalizacji jako pierwszej właściwej cechy struktury organizacyjnej. Ogólnie mówiąc, specjalizacja jest to proces wyodrębnienia z całości pewnych elementów, na przykład podział pracy, podział funkcji.
W specjalizacji można wyróżnić dwa aspekty. Pierwszym jest dzielenie funkcji, a drugim jest umiejętność podmiotu, który został wyspecjalizowany, czyli podmiot, który wykonuje wąski zakres czynności. Specjalizacja to kumulacja jednej zdolności i można ją odnieść do wszystkich składników organizacji. Czyli każdą zdolność, tak naprawdę każdą umiejętność można wyspecjalizować. Specjalizacja poprawia wydajność, jakość oraz obniża koszty pracy. A oczywiście istnieje granica specjalizacji, która tak naprawdę jest bardzo wąska, bliska, można powiedzieć. Można, mówiąc w cudzysłowie, przespecjalizować jednostkę czy też pracownika i wynikną z tego większe problemy, niż by był uniwersalnym, niewyspecjalizowanym. O tym, co zrobić, by uniknąć następstw głęboko posuniętej specjalizacji, o kryteriach, wedle których grupuje się stanowiska, czyli o kryteriach specjalizacji, o integracjach w specjalizacji również ważnych, powiem na Patronite, gdzie serdecznie Państwa zapraszam, jeśli będą Państwo oczywiście chcieli pogłębić ten temat. Drugą właściwą cechą struktury organizacyjnej jest hierarchia. Hierarchia jest to układ pewnych dowolnych elementów, rzeczy, zdarzeń, ocen, zjawisk, w którym na podstawie jakichś założonych reguł każdy z nich może być podporządkowany pewnej grupie klas. Jest ona właściwa dla każdej organizacji, ta hierarchia, i przysługuje każdej zbiorowości organizacyjnej. Hierarchia występuje w życiu biologicznym, chemicznym, fizycznym, bo systemy schierarchizowane mają większe szanse przetrwania, dynamicznie się rozwijają. Hierarchia kształtuje ekwiwalentyzm. Do jednego celu można dojść różnymi drogami. Czyli mówiąc ogólnie, hierarchia jest to układ nadrzędności i podrzędności składników organizacji, stanowisk pracy, komórek organizacyjnych, ale w każdej organizacji ma odmienną, różną postać.
O tym, z czego wynika hierarchia, o czynnikach określających rozpiętość kierowania. O rozpiętości kierowania po pierwsze również powiem na moim patronacie, gdzie serdecznie Państwa zapraszam, gdy będą Państwo zainteresowani również tym tematem. Trzecią właściwą cechą struktury organizacyjnej jest centralizacja. Centralizacja jest następstwem hierarchicznej budowy instytucji. Jest to piramidalna struktura władzy, mająca zapewnić jedność i jednolitość poleceń. A wiadomym jest, że od wieków tak naprawdę problemem jest rozmieszczenie władzy w organizacji i na tym menadżerowie powinni koncentrować się szczególnie. O tym, czym jest władza, jakie są aspekty władzy i jak do tej władzy można się odnosić na przykład w kontekście oddziaływań, również powiem na moim patronacie, gdzie zainteresowanych tym tematem zapraszam. Ostatnią, czwartą właściwą cechą struktury organizacyjnej jest formalizacja. Formalizacja wiąże się z pojęciami biurokracji przede wszystkim. Tak więc formalizacja kształtuje relacje między organizacją a człowiekiem, można powiedzieć w bardzo dużym uproszczeniu. Formalizacja jest świadomym i racjonalnym kształtowaniem procesów organizacyjnych. Dzięki niej utrwalają się pewne role w organizacji i ta formalizacja ma zapobiec chaosowi. O przejawach formalizacji w firmie oraz o tak jakby racjonalnym podchodzeniem do tematu formalizacji postaram się opowiedzieć Państwu również na patronacie, gdzie zainteresowanych serdecznie zapraszam. Na dzisiaj pozwolę sobie skończyć nasze spotkanie. Zapraszam Państwa do wysłuchania kilku słów o strukturze organizacyjnej, o organizacji w ujęciu strukturalnym, o epistemologicznej wizji organizacji. Zapraszam Państwa do subskrybowania mojego kanału i do usłyszenia niebawem, mam nadzieję. Pozwolę sobie jeszcze dodać, że podczas następnego naszego spotkania Poruszę temat teorii zarządzania. Będę starała się skoncentrować albo chociaż podać zarys teorii zarządzania, jak to zarządzanie w teorii wygląda i z jakimi rzeczami w tej teorii zarządzania ma się do czynienia. Za dzisiaj bardzo Państwu dziękuję i do usłyszenia niebawem.